Dzień dobry Państwu, a właściwie z uwagi na porę dzisiejszego odcinka dobry wieczór. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Nummi loquuntur. Monety mówią. A ponieważ jest to odcinek wyjątkowy, ponieważ w ciągłej numeracji setny, a wliczając w różne odcinki specjalne już 151, zaczynam od tła, na którym widać portret Charlesa Patena. Charlesa Patena, jednego z najwybitniejszych numizmatyków wieku XVII, o którym zresztą także w odcinkach Nummi loquuntur już wspominałem. Ale nie o Charlesu Patenie będę mówił, a o moich osobistych fascynacjach numizmatycznych, o monetach, których zakup sprawił mi szczególną radość, czy też okoliczności ich były szczególnie ciekawe. A zatem przenieśmy się na moment najpierw do roku 2011. Jest elektroniczna aukcja wiedeńskiego domu aukcyjnego Raucha i siedzę przed biurkiem, przed komputerem, mając moje wówczas nieco ponad półtoraroczne dziecko na kolanach i syn mój uderzył w klawiaturę, sprawiając, że zakupiłem ten oto denar Pescenniusza Nigra. Może nie jest to egzemplarz w najwybitniejszym stanie, ale jest to wariant typu według Roman Imperial Coinage 64. Na rewersie widzimy monetę. Wariant, który zresztą wkrótce opublikowałem. Oto bowiem w ósmym tomie Notae Numismaticae, zapisków numizmatycznych, ukazał się mój tekst poświęcony osobliwościom i błędom w legendach monet, denarów przypisywanych Antiochii, bitych za Pescenniusza Nigra i Septymiusza Sewera. I tutaj wśród ilustracji monet właśnie Pescenniusza Nigra widzą Państwo także ten typ.
Typ nieobecny w Roman Imperial Coinage, a właściwie podtyp, wariant. I niewątpliwie jest to moneta cenna, wciąż ważna w moim zbiorze, która ma dodatkowo ten olbrzymi atut, że nie kupiłbym jej, gdyby nie pewien bardzo miły dla mnie przypadek ostatecznie. Następna moneta, którą chciałbym się podzielić, pochodzi z kolejnego roku, zakup z kwietnia roku 2012 i jest to ten rzadki sesterc Nerwy ze sceną Congiarium, czyli rozdawnictwa pieniędzy zorganizowanego przez cesarza. Typ w Roman Imperial Coinage numer 56, moneta rzadka. Generalnie sesterce Nerwy są rzadkie, cóż dopiero z tak ciekawym rewersem. I jest to moneta pochodząca z większego zestawu monet, kilkunastu monet. Nie spodziewałem się absolutnie, że będą tam monety tej klasy. Kolejny zachwyt, którym się chciałem z Państwem podzielić, to moja pierwsza tetradrachma syrakuzańska. Oczywiście nie jest to ten najwspanialszy okres mennictwa syrakuzańskiego, koniec wieku V, gdy mamy monety sygnowane przez Kimona, przez Ewainetosa i innych. Natomiast jest to typ datowany na okres między 488 a 465 przed naszą erą, u Beringera seria 8b 148 w katalogu Sylloge Nummorum Graecorum American Numismatic Society numer 42. Egzemplarz pochodzi z aukcji Baldwina, więc jest to zakup brytyjski, z aukcji 83, tam numer 4017. Natomiast ja ją kupiłem we wrześniu 2013 roku od toruńskiego zaprzyjaźnionego handlarza, który właściwie szukał dla niej może zamożniejszego nieco kupca, niemniej wówczas też kupiłem ją za całkiem przyzwoite pieniądze, co mnie niezmiernie ucieszyło, bo jest to jednak jeden ze sztandarowych typów mennictwa okresu, właściwie biorąc pod uwagę historię wczesnego klasycznego, biorąc pod uwagę styl monety, przedstawienie Aretuzy, to jeszcze mamy tutaj wyraźną manierę archaiczną.
Kolejny zachwyt, o którym chciałbym powiedzieć, moneta, która wciąż mnie cieszy, to zakup tym razem z San Marino, a dom aukcyjny Artemide. Jest tym razem czerwiec roku 2017 i to jest mój pierwszy egzemplarz z serii Pomponiusza Muzy z Clio akurat. Później dotarły kolejne muzy, ale ten egzemplarz wciąż mnie cieszy, ponieważ ma znakomitą gabinetową patynę. To jest typ w katalogu Crawforda numer 410/3. Crawford datuje tę emisję na rok 63. One są późniejsze, obecnie są datowane na lata 50., może nawet 53 rok przed naszą erą. Kolejny z zachwytów moneta, którą co prawda kupiłem na podstawie dobrego zdjęcia w generalnie niezbyt tanim domu aukcyjnym z Zurichu, Nomos. Była to siódma aukcja Obolos, która miała miejsce w lipcu roku 2017 i jest to ta wciąż ciesząca mnie tetradrachma Antiocha I, lata wybicia około 275-270, mennica Seleucja. Ciągle mnie cieszy, zwłaszcza że nie był to zakup szczególnie jak na tetradrachmę Antiocha I w takim stanie kosztowny. A też detal sprawia, że wciąż jest to egzemplarz, jak dla mnie przynajmniej, docelowy. Ale nie tylko stan monet liczy się dla mnie. Też istotne jest bardzo to, skąd moneta pochodzi. Dlatego skrzętnie zachowuję wszelkiego rodzaju karteczki proweniencyjne i nawet jeśli nie znam konkretnego właściciela kolekcji, to niekiedy cieszą one szczególnie. I tak na aukcji Künkera 318, która miała miejsce w marcu roku 2019, nabyłem ten kwadrans anonimowy z okresu bitych jak najbardziej jeszcze, odlewanych jeszcze jak najbardziej brązów Republiki Rzymskiej. To są lata 280-276 mniej więcej przed naszą erą.
Asy ważyły wówczas jeszcze cały funt rzymski, całą librę, a tu mamy kwadrans, który też ma sporą masę, bo 78,10 grama. Moneta z wadami, natomiast to, co w niej szczególnie cieszy, to ta karteczka. Sądząc po zapisie, zdecydowanie mamy tutaj proweniencję XIX-wieczną, znaczy początek drugiej połowy XIX wieku niż wcześniej. Była do tej monety dołączona też taka karteczka wskazująca na zakup wcześniej tejże monety na aukcji Numismatica Ars Classica w 1997 roku. Kolejny zakup, tym razem przechodzimy do roku 2022, do zeszłego roku, który ucieszył mnie bardzo z uwagi na jakość monety i na jej cenę. To nieobecny w katalogu François Callataja typ tetradrachmy Nikomedesa IV z roku, jak widzimy tutaj zapis na rewersie 212 ery lokalnej, a zatem jest to rok 86, druga połowa 86 bądź pierwsza 85 przed naszą erą. Moneta, o której już kiedyś w tym cyklu opowiadałem, nie dość, że pięknie zachowana, to ważna historycznie, bo przecież to właśnie ten Nikomedes IV miał uwieść młodego Gajusza Juliusza Cezara. To, jak zaświadcza Swetoniusz, śpiewający podczas triumfu Cezara żołnierze mieli mu ten niechlubny epizod przypominać. Więc możemy zobaczyć, jak wyglądał ów Nikomedes, chociaż jest to dość złudne, bo <laughs> mamy tutaj też wizerunek jego ojca Nikomedesa III, moneta też datowana, więc nie mamy wątpliwości, że to jest ojciec tegoż Nikomedesa, a mamy tutaj rok 173, a zatem no bardzo być może, że nasz Nikomedes IV jednak trochę się od ojca różnił, a jak to często bywało w mennictwie hellenistycznym, akurat rysy dziedziczono bardziej na monetach niż w rzeczywistości, niż w naturze.
To zakup, który sprawił mi szczególną radość i wciąż cieszy z roku ubiegłego. Natomiast kilka zachwytów przeżyłem też całkiem niedawno. I znów to będzie tetradrachma. Tetradrachma z jońskiej Heraklei z głową Ateny we wspaniałym hełmie na awersie. Rewers jest trochę ikonograficznie skromniejszy, chociaż całkiem sporo się jednak na nim dzieje, bo w wieńcu dębowym mamy Herakleoton, czyli mieszkańców Heraklei, mamy oznaczenia mennicze, mamy Nikę po środku. Jest to typ nieobecny w znakomitej kolekcji von Aulocka, natomiast w kolekcji Sylloge Nummorum Graecorum Lockett pod numerem 2823 ten typ się znajduje. I jest to zakup z ostatniej katalogowej aukcji Koenkera z minionego miesiąca, czyli listopada 2023 roku, ale wcześniej ta moneta była sprzedana u Koenkera w roku 2014, a wcześniej jeszcze z opisem, że pochodzi z kolekcji profesora doktora Hagana Troniera, została sprzedana na 94. aukcji Koenkera w roku 2004. A zatem mamy też to, co jest dla mnie istotne, czyli długą proweniencję. Kolejny z zachwytów moneta z zestawu, ale cóż to był za zestaw? Otóż znalazł się w nim między innymi ten znakomity brąz Karakalli, typ popiersia, który ma swoją analogię w jednym z medalionów, ze słynnych złotych medalionów znalezionych w Abukir. O nich opowiadałem bliżej w odcinku, który nagrywałem w kolekcji Calouste'a Gulbenkiana w Lizbonie. A tutaj widzą Państwo to militarne popiersie w lewo z klipeu, z okrągłą tarczą, z włócznią, z widocznym i parazonium, i pancerzem. Znakomita stylistycznie moneta z Serdyki obecnej Sofii. Też bardzo ciekawe przedstawienie Tyche na rewersie.
W Ulpias Serdikes, typowa legenda rewersu dla ówczesnej Serdyki. Wspaniała patyna i dodatkowo jeszcze starsza proweniencja, bo akurat ta moneta została sprzedana na aukcji następców doktora Busso-Peussa, Busso-Peuss Nachfolger, to jeden z najstarszych domów aukcyjnych w Niemczech, ale w roku 2004 na aukcji 380. A zatem mamy tutaj też, może nie bardzo dawno, ale jednak dawniejszą proweniencję. Co więcej, ten konkretny egzemplarz jest w katalogu Christowej i Rzekowa. A zatem mamy monetę bardzo dobrze poświadczoną i w tradycji aukcyjnej, i w katalogu drukowanym, jednym z katalogów referencyjnych. Christowa i Rzekow ten typ oceniają na R7 między 10 a 20 egzemplarzy znanych. Warbanow jedynie na R5 między 100 a 200, przy czym myślę, że akurat w tym konkretnym przypadku bliżsi prawdy są Christowa i Rzekow, ponieważ jest to rzeczywiście typ rzadki. Nie tak rzadki, rzeczywiście R5 według obydwu katalogów jest ten brąz. Brąz Makrynusa. W katalogu Christowej i Rzekowa to jest 8, 23, 34, 3. To jest oczywiście katalog dla Nikopolis ad Istrum. W katalogu Warbanowa 33, 55. Natomiast proszę zwrócić uwagę na bogactwo tego rewersu. O tego typu rewersach będę mówił jeszcze z pewnością osobno, ponieważ jest to jeden z tych przykładów monet prowincjonalnych, gdzie mamy do czynienia wręcz z horror vacui, ze strachem przed pustym miejscem, gdzie na jednym rewersie rytownik chce zmieścić, tak jak tutaj, różne aspekty triumfu, zwycięstwa nad wrogiem. Moneta zdecydowanie warta jeszcze dokładniejszego omówienia, ale nie temu chciałem ten wyjątkowy setny odcinek poświęcić. Chciałem się z Państwem podzielić moimi zachwytami na przestrzeni 12 akurat ostatnich lat. Oczywiście przeżywałem zachwyty numizmatyczne także wcześniej, ale te monety, które Państwu pokazałem, są wyborem. To jest 10 w moim bardzo indywidualnym rankingu najciekawszych monet, które nadal bardzo mnie z różnych względów cieszą. A na koniec drobna zapowiedź tego, co jeszcze będzie i co ukaże się także w postaci artykułu. Mianowicie też rzecz, która mnie bardzo ucieszyła. Widzą Państwo tutaj dwa brązy z Galacji. Po stronie lewej bardzo popularny brąz Dejotara z jego monogramem. Natomiast po stronie prawej, tutaj jedyny już nienotowany brąz Kastora, jego wnuka, o którym no nie tylko będę opowiadał w ramach Nummi loquuntur, ale który wkrótce zostanie opublikowany, bo jest to moneta jak dotąd, jak się wydaje, unikatowa, a także znalazła się w zestawie większej liczby monet, którą to zestaw swego czasu kupiłem akurat w domu aukcyjnym Felzmanna. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę i zachęcam do oglądania kolejnych odcinków cyklu Nummi loquuntur. Monety mówią.